Dzień dobry Państwu. No dzisiaj jesteśmy z odległości, czyli ode mnie z biura, ale tematy będą bliskie Państwu, bo oczywiście bardzo szybko, już niedługo, 3 sierpnia w Mohegan Sun Casino walczyć będzie Tomek Adamek. Przerwa 7-miesięczna, jedna z najdłuższych w jego karierze, a to temat główny, do którego wrócimy. Na początku parę moich spostrzeżeń na temat tego, co oglądaliśmy i właściwie oglądamy w chwili obecnej na stadionach Ekstraklasy. Ekstraklasa ruszyła, więc nie możemy nie rzucić tego tematu na tak zwany ruszt. Mamy lato, sporo ludzi grilluje, więc my będziemy troszeczkę grillowali to, co się dzieje w Ekstraklasie, a właściwie nie co się dzieje w Ekstraklasie, tylko moim zdaniem za szybkie, za pochopne opinie na temat tego, kto będzie w tym sezonie genialny, a kto nie będzie umiał grać. Czyli zaczynamy od Ekstraklasy. Pierwszą kolejkę ligową mamy za sobą. Mistrz Polski wystartował tak, jak powinien wystartować. Zwycięstwo 5-1 z drużyną Widzewa Łódź. Warto powiedzieć, że Legia Warszawa wystąpiła w tym meczu bez trójki swoich czołowych zawodników. Nie powiem, że był to drugi skład Legii Warszawa, ale to na pewno nie był pierwszy skład Legii Warszawa, także kibice przy Łazienkowskiej na pewno muszą być bardzo zadowoleni. Przed sezonem, przed rozpoczęciem sezonu mówiło się o tym, że Widzew będzie miał olbrzymie problemy wynikające z tego samego, co zawsze jest, jeśli chodzi o polską ligę, a mianowicie z braku pieniędzy. Statystyki opublikowane kilka dni przed rozpoczęciem ligi wskazywały, że spadek wpływów Widzewa Łódź był aż 43% w porównaniu do minionych sezonów. No jak się traci 43% wpływów, to po pierwsze trudno ściągnąć na boisko dobrych piłkarzy, a ponieważ trudno ściągnąć dobrych piłkarzy, to jeszcze trudniej ściągnąć ludzi na stadion. I właśnie dlatego wydaje mi się, że akurat w tym przypadku Widzew jest jedną z tych drużyn, która po pierwszej kolejce mogę powiedzieć, że wskazuje na to, że będzie się broniła przed spadkiem. Czy Legia jest tak dobra, a że będzie każdemu rywalowi strzelała 5 goli? W to osobiście wątpię, aczkolwiek po tym średnim występie, delikatnie mówiąc, po pierwszym spotkaniu rundy eliminacyjnej do Ligi Mistrzów. Trener Urban powiedział, że on nie będzie winił swoich piłkarzy za fatalne 45 minut, dlatego że ta prawdziwa forma ma nadejść w końcu sierpnia. Jeśli to jest to, o czym mówił trener Urban, te 75 minut naprawdę dobrej gry Legii Warszawa w meczu z Widzewem Łódź, no to w takim razie możemy spokojnie poczekać. Tyle o Legii, drużyna na pewno będzie się liczyła, jeden z głównych kandydatów do tego, żeby być po raz kolejny piłkarskim mistrzem Polski. A mówiłem na początku, że nie bardzo lubię spekulować na temat szans pozostałych drużyn po pierwszej kolejce, ponieważ to nie ma sensu z podstawowego powodu, że w polskiej lidze większość tytułów, kto spadnie, kto zostanie, kto będzie grał w pucharach, decyduje się nie w pierwszym tygodniu, ale w dwóch ostatnich tygodniach ligi. Dlatego na przykład byłem zaskoczony faktem, że większość gazet z jakimś takim niesamowitym uporem dzisiaj podawała jako pierwszą wiadomość, że Lech Poznań stracił punkty w wyjeździe z Ruchem. No to co? To znaczy, że już Lecha skreślamy? Nie bardzo rozumiem, to taka lekka panika. A dzisiaj Lechia Gdańsk gra w tej chwili, kiedy nadajemy tę informację na żywo, kiedy Państwo oglądacie mnie na żywo, ci z Państwa 1-0 dla Podbeskidzia na wyjeździe. Mówię o Lechii z dwóch powodów, a pierwszy to jest z powodu, że to jest drużyna mająca najpiękniejszy stadion w lidze. Ma jedne z piękniejszych koszulek. Właśnie podglądam tutaj na dodatkowym monitorze prezentację tych nowych koszulek, bardzo ładne, białe, z zielonym pasem, napis Orlen. Wyglądają trochę jak koszulki drużyny z południowej Ameryki, bardzo ładne, tylko że koszulki mało goli strzelają i raczej słabo bronią. Także mówię o tym dlatego, że Podbeskidzie prowadzi już od 22 minuty. I dlaczego mówię dodatkowo o Lechii? Otóż z Lechią związana jest dosyć interesująca sprawa, a mianowicie wszyscy pamiętamy, w minioną sobotę miała na stadionie, tym pięknym stadionie, o którym mówiłem, grać słynna Barcelona, za którą za przyjazd tej drużyny grupa promotorska o nazwie Polish Sport Promotions zapłaciła 1,5 miliona euro, olbrzymią sumę jak na warunki polskie. Do piątku minionego 32 tysiące biletów zostało sprzedanych, po czym w piątek informacja, trener Barcelony musiał udać się do szpitala, zespół nie przyjeżdża i decyzja polskiego Polish Sport Promotion, czyli polskiej firmy promocyjnej, inaczej tego się przetłumaczyć nie da, będziemy mówić PSP, a decyzja, że biletów na razie nie oddajemy, bo będziemy się starali jak najszybciej przyciągnąć Barcelonę na stadion Lechii.
Płacąc te 1,5 miliona, firma jedno zagwarantowała. Na pewno zagra Messi. Kto zagra poza Messim, nie udało się wynegocjować. Ta wersja powtarzana jest obecnie, że w tym przełożonym terminie, czyli wtorek 30 lipca, ten najbliższy wtorek, czy nie najbliższy, ten, który się zbliża 30 lipca, zagra jednak Barcelona. Nie udało się potwierdzić informacji, ale wydaje mi się, tak będzie, że zagra Messi. Natomiast pytaniem jest, kto zagra jeszcze. A sporo kibiców bardzo narzekało na fakt, że firma nie oddaje biletów, dlatego że oprócz kupna biletu dla wielu ludzi była to kwestia dojazdu samochodowego, dojazdu koleją. Wiele osób wykupiło hotele, wzięło urlop. Nie znam osoby w Polsce, albo w każdym razie jest osób takich bardzo wiele, które nagle mogą stwierdzić, ok, no to ja zostaję zamiast jeden dzień, ja zostaję w takim razie 10 dni w Gdańsku i poczekam na ten mecz. Wydaje mi się, że ci kibice powinni mieć do wyboru odbiór biletów lub w dalszym czasie mieć okazję wejścia na ten mecz, czy chcą, lub po prostu zwroty pieniędzy. To taka dosyć szara strefa, którą znamy tutaj trochę z Chicago. Jak widać, powtarza się również w innych częściach świata, na przykład w Polsce. Także no, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Z wielu doświadczeń z występów Barcelony wynika, że nawet jak Barcelona mówi, że zagramy w najsilniejszym składzie, to na przykład może być decyzja, że ten najsilniejszy skład to jest akurat drużyna juniorów, albo druga drużyna, albo trzecia drużyna, no bo oni akurat teraz grają najlepiej. Dzień przed meczem w Polsce piłkarze Barcelony kończą urlopy, tak więc będzie to dosyć wakacyjne spotkanie z piłką dla kibiców Lechii Gdańsk, jestem pewien. To jest fajna rzecz, że grają z taką słynnym zespołem, ale ich drużyna wygrywająca w Ekstraklasie byłaby czymś naprawdę bardzo fajnym, ale z tego co wiem, to firma PSP nie zamierza finansować Lechii Gdańsk, zamierza finansować mecz Lechii Gdańsk z Barceloną, na tym, żeby po prostu zarobić. Także taka ciekawostka piłkarsko-biznesowa związana z naprawdę pięknym stadionem Lechii Gdańsk. I ja życzę każdemu, kto tam gra, żeby grał jak najlepiej, a najbardziej życzę drużynie, która może tam grać każdego dnia, czyli Lechii Gdańsk, bo rzeczywiście ten piękny stadion fajnie wygląda, jak jest tam no przynajmniej 15-20 tysięcy ludzi, czyli w dalszym ciągu 1/3 tego, co może wejść, i ta drużyna wygrywa. Także nie jestem kibicem Lechii Gdańsk, ale jestem kibicem polskiego sportu i polskiej piłki.
Chciałbym, żeby każdy grał dobrze. Oczywiście to jest niemożliwe. Przechodzimy do głównego tematu po bandzie. I tym razem to po bandzie nie będzie związane z jechaniem po bandzie z Tomaszem Adamkiem, tylko małym jechaniem po bandzie z tymi, którymi się nigdy nie podoba, z kim Adamek walczy. Tomek Adamek walczyć będzie 3 sierpnia z Dominikiem Gwynnem, tym właśnie panem, którego Państwo w tym momencie widzą. A to jest moje wideo, które zrobiłem w 2010 roku w sierpniu podczas przygotowań Tomasza Adamka do walki z Chrisem Areolą. A chyba najlepszej walki Tomasza Adamka, jaką miał w swojej karierze. A moim zdaniem najlepszej, jaką miał w swojej karierze. Dominik Gwynn okazał się bardzo wymagającym sparring partnerem. Dla Tomka to były bardzo potrzebne sparingi. Był lepszy w nich. Pytałem się Dominika, czy wyciągnął coś z tych lekcji. On mówi, że trudno wyciągać ze sparingów, z czym się oczywiście zgadzam, jakieś lekcje. No ale fakt, że był z pięściarzem, z którym będzie walczył na ringu już wcześniej, ten zawodnik był naprawdę, mówię o Tomku Adamku, fenomenalnie przygotowany, na pewno Dominikowi Gwynnowi nie przeszkodzi. A widzimy tutaj Tomasza Adamka, szybkość, kombinację. To był Tomek Adamek, wydaje mi się, że u szczytu swojej formy w wadze ciężkiej. Przypomnijmy, dwa tytuły mistrza świata w wadze półciężkiej i junior ciężkiej. To jego największa próba przed walką z Witalijem Kliczką, jaką miał, była właśnie wygrana z Chrisem Areolą. Dlaczego mówię o Dominiku Gwynnie w ogóle? Bo rywalem Tomasza Adamka miał być Tony Grano, który dosłownie 14 dni, przepraszam, 15 dni przed rozpoczęciem, przed zakontraktowaną walką doznał kontuzji. No i wtedy powstało pytanie numer jeden. Co zrobić? Czy w ogóle odwołać walkę Tomasza Adamka, skoro przeciwnika nie ma, czy po prostu znaleźć pięściarza, który w tak szybkim czasie, te 2 tygodnie, po pierwsze jest w treningach, a po drugie będzie w stanie przygotować się do pojedynku. Tomka Adamka w walce 2013 to jest walka z Tomka z Ofarem. I ciekawostka związana z tym wideo. Dosłownie godzinę po tym, jak to wideo zostało zrobione, Tomek dostał informację, że Tony Grano odniósł kontuzję i to, na kogo się przygotowywał, nie ma żadnego sensu, ponieważ walczy z kimkolwiek innym. Ale wrócę do głównej myśli. Możliwości były tylko dwie. Odwołujemy występ Tomasza Adamka 3 sierpnia, albo próbujemy znaleźć pięściarza, który był na sali, trenował, ma pojęcie o boksie, walczył z dobrymi bokserami i dajemy kibicom coś w zamian.
Decyzja Main Events firmy, która jest promotorem Tomasza Adamka, była jedna, a mianowicie spróbujemy szybciutko kogoś znaleźć. Chcemy pokazać Tomka Adamka, chcemy pokazać, jak walczy. Nie chcemy, żeby przerwa trwała dłużej niż 7 miesięcy, dlatego że pod koniec roku, najprawdopodobniej w listopadzie, bardzo, bardzo ważna walka Tomasza Adamka, prowadząca go bezpośrednio do tytułu, do kolejnej walki, miejmy nadzieję, do kolejnej walki o tytuł Mistrza Świata. Bez nazwisk, tego nie możemy ujawniać. No i podniósł się olbrzymi szum w tym momencie, dlaczego Adamek walczy z Gwinnem? Dlaczego w ogóle walczy? Dlaczego na przykład nie walczy z kimś z pierwszej piątki albo z pierwszej dziesiątki? No więc bardzo chętnie odpowiem. Nie ma pięściarzy z pierwszej piątki czy z pierwszej dziesiątki, którzy w tej samej chwili, kiedy im się zaproponuje walkę, wyjdą do ringu walczyć z Tomaszem Adamkiem. Takich pięściarzy po prostu nie ma. Jest wielu pięściarzy, którzy teraz krytykują Adamka, mówiąc, że a ja chciałem mu dać tyle pieniędzy, on nie chciał ze mną walczyć, a ja chciałbym to, chciałbym tamto. No to są opowieści pięściarzy, którzy większość z tych rzeczy jest po prostu wymyślona, mówiąc wprost. Moim zdaniem, czy wybór Dominika Gwinna jest dobry, czy wybór jest zły, a dla mnie na przykład Dominik Gwinn jest lepszym pięściarzem niż Tony Grano. Tony Grano potrafi mocniej uderzyć, to jest prawda. Natomiast bardzo wątpię w to, czy Tony Grano, czyli ten poprzedni rywal Tomasza Adamka, jest pięściarzem lepszym. Moim zdaniem absolutnie nie jest i wcale bym się nie zdziwił. Oczywiście nigdy tego nie będziemy wiedzieli. Jeśli się okaże, że gdyby się okazało, że walka z Gwinnem będzie trwała dłużej niż walka z Tony Grano. Tony Grano to klasyczny pięściarz, który wychodzi na ring po to, żeby przeciwnikowi urwać głowę. A natomiast Dominic Gwinn potrafi urwać głowę prawym prostym. Widziałem podczas sparingów, tych, o których mówiłem, parę takich uderzeń, które doszły Tomka Adamka. I ta walka będzie dla Tomka Adamka na pewno cięższa. Żaden z tych pięściarzy, od razu ustalmy, nie jest żadnym geniuszem boksu, a nie bierze się geniuszy boksu po 7 miesiącach przerwy, zwłaszcza że się wzięło tą przerwę po to, żeby odpocząć. To nie jest kwestia obrony Adamka, bycia w obozie Adamka, bo takie rzeczy na pewno zaraz usłyszę. To jest po prostu zdrowy rozsądek, nic więcej. No, tak jak wspomniałem, opcje były dwie. Tomek Adamek nie walczy w ogóle, Tomek Adamek walczy z Dominikiem Gwinnem. Ci, którzy twierdzą, że powinni wybrać kogoś innego, nie bardzo wiedzą, jak się załatwia walki w boksie, jak trudno jest znaleźć kogoś, kto w ciągu 2 tygodni podejmie takie wyznanie. Sam Tomek podchodzi do tego bardzo spokojnie, a mianowicie mówi: wychodzę na ring, wiem, jak ja jestem przygotowany, Mnie to oczywiście nie pomaga, dlatego że przygotowywałem się na pięściarza znacznie bardziej statycznego, bijącego pojedynczymi ciosami, bo tak bije Tony Grano, ten kontuzjowany Tony Grano. Tony Grano chce urwać głowę każdym ciosem, Dominic Guinn znacznie lepiej rusza się po ringu, zadaje więcej kombinacji, jest trudniejszym pięściarzem do zablokowania. Także z punktu widzenia Tomka, który oczywiście mógł powiedzieć, no to ja nie walczę również, poczekam do listopada, może grudnia na tą dużą walkę, o której powiemy za powiedzmy kilka miesięcy. No i wtedy wszyscy, podejrzewam, byliby zadowoleni, tylko że to Tomkowi zupełnie by nic nie dało. Kibice często mają za złe Tomkowi Adamkowi, że walczy z pięściarzami, którzy nie są w czołówce. Wielokrotnie propozycje były składane ze strony Tomasza Adamka pięściarzom, tylko różnica między Tomaszem Adamkiem a pięściarzami, o których mówię, polega na tym, że Adamek o tych rzeczach nie mówi, zostawiając to swojemu obozowi. Natomiast wszyscy pozostali ogłaszają informacje na ten temat, na czym tylko się da, Twittery, Facebooki, zdjęcia z trenerem, Adamek tu, Adamek tam, no ale oczywiście to nie ma żadnego przełożenia na charakter, na rzeczywistość. Do tego jeszcze każdy z tych charakternych panów oczywiście wyobraża sobie, że skoro walczy z Adamkiem, no to mówimy o kilkuset tysiąca dolarów, które płyną za walkę, a takich pieniędzy nikt za walki na NBC Sports Network nie zapłaci i tym właśnie chciałem zakończyć. Pamiętajmy o jednej rzeczy za każdym razem, kiedy patrzymy na to, jaka jest walka i gdzie są walki. Jeśli jest to Showtime, jeśli jest to HBO, jeśli jest to pay-per-view, którychkolwiek z tych programów, oczywiście pieniądze zaoferowane pięściarzom są nieporównywalnie większe. Jeśli jest to NBC Sports Network, jeśli jest to ESPN, a pieniądze do podziału są zdecydowanie mniejsze. Mówimy o tych pierwszych, w tych dwóch ostatnich przypadkach mówimy o kilkudziesięciu tysiącach, a kilkudziesięciu tysiącach dolarów, 70-80 tysięcy dolarów. Jeśli mówimy o walkach na Showtime, HBO, to są sumy setki tysięcy, jeśli walki mistrzowskie, to milion dolarów.
Heavyweight Tomasz Adamek, a majority decision win against Chris Arreola.
Tak więc dajmy Tomkowi Adamkowi pokazać, co będzie potrafił 3 sierpnia w Mohegan Sun. Ci z Państwa, którzy nie będą mogli wpaść tam, podejrzewam, że wielu nie będzie mogło. A zachęcam do oglądania NBC Sports Network. Tomka Adamka walka będzie pierwsza na życzenie właśnie NBC Sports Network, które Tym razem stwierdziło, że po prostu wielu ludzi nie chce czekać do 12 w nocy na ostatnią walkę, wolą tą pierwszą walkę zobaczyć około 9:30, mówię tutaj czasu chicagowskiego. Tomek Adamek prawdopodobnie będzie 9:30, 9:40 będzie na ringu. Mówimy sporo o boksie, ale tak się składa, taka kończąca myśl, chociaż będziemy do niej wracać, że po latach posuchy, kiedy naprawdę nic nie było w polskim boksie, z wyjątkiem pięściarza o nazwisku Andrzej Gołota, mamy teraz polskich pięściarzy w amerykańskiej telewizji, w światowej telewizji bez przerwy, bo nie zapomnijmy, 3 sierpnia Tomek Adamek Mohegan Sun, natomiast już 16 sierpnia na stadionie US Cellular Field, tutaj u nas w Chicago, dwie rewolucyjne i rewelacyjne walki, a mianowicie rewanż Mike'a Molo z Arturem Szpilką, no i oczywiście Andrzej Fonfara kontra mistrz świata, były mistrz świata WBA, a myślę o Gabrielu Campillo. Także bardzo dużo boksu w amerykańskim sporcie. Boks awansował w Polsce do sportu obecnie chyba numer 3, jeśli chodzi o oglądalność. Ja na przykład bardzo się z tego cieszę, dlatego że wiem, że bardzo wielu sportowców, bardzo wielu pięściarzy naprawdę ciężko, ciężko trenuje i szansa, że mogą pokazać się w telewizji nawet za małe pieniądze, w niektórych przypadkach naprawdę małe, jest dla nich szansą pokazania, że rzeczywiście trenują. Także 3 sierpnia Tomasz Adamek kontra Dominic Gwynn z Mohegan Sun Casino w Connecticut. 16 sierpnia właśnie tutaj u nas w Chicago te dwie walki, o których mówiłem, Molo Szpilka 2, no i Andrzej Fonfara kontra Gabriel Campillo, były hiszpański mistrz świata WBA. Także dużo o boksie, ale to na pewno przez następne tygodnie będzie tematem numer 1. Dziękuję Państwu bardzo dzisiaj tak spokojnie, dlatego że nie zawsze trzeba być na siłę bardzo takim na nie. Tym razem ja jestem na tak, z małymi psztyczkami w stronę tych, którzy zbyt wiele żądają, nie zdając sobie sprawy, jak trudno te żądania, jeśli chodzi o sport, jeśli chodzi o boks, spełnić. Dziękuję Państwu i do usłyszenia.